Dobry wieczór. Tutaj jest taka jedna osoba na tej sali, do której chciałbym zaśpiewać tę piosenkę, którą teraz zaśpiewam. No i robię to. <clears throat> Moja ukochana jedna, czemu chowasz się? Ja pod twoim oknem śpiewam tak jak umiem, a ty nie wyglądniesz. To ja nie rozumiem. Ja dla ciebie śpiewam swój miłosny song. Śpiewam jak skowronek, chociaż wstyd dla chłopa, więc mnie miła doceń i przez okno popatrz. Czy ty słyszysz, czy doceniasz, jak się tutaj w Barta zmieniam, chociaż brzydko, chociaż chrypką, wiem, że słyszysz, wyjrzysz, wyjrzysz. A więc na co czekasz, miła, czemu chowasz się? Ja tu z tą piosenką, ja stąd się nie ruszę, ja cię swoim śpiewem do wszystkiego zmuszę. A więc miła, wyjrzyj i doceń mój śpiew. Wypłoszyłem koty, wypłoszyłem myszy, ciebie też wypłoszę, bo wiem, że mnie słyszysz. Czy ty słyszysz, czy doceniasz, jak się tutaj Barta zmieniam, chociaż brzydko, chociaż z chrypką, wiem, że słyszysz, wyjrzysz, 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 wyjrzysz.
Wypłoszył myszy. Wszystkie zdechły na tej scenie, ale mnie nie wypłoszy. 5 zastępstw matematyki z Olesiem. 10 z fizyki z panem Ogazą. I inaczej zacznie śpiewać. Idziemy, Michałeczku.